Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. szósta trzydzieści rano, minus piętnaście, około trzysta dwadzieścia kilometrów zasięgu. Pora ruszać w podróż, za chwilę wszystko wyjaśnię co i jak, a póki co jadę na stację napić się kawki, jak widniej się zrobi, to się zobaczymy. No, całkiem nieźle przyspiesza, ale już sobie zwolnimy. Słoneczko budzi się do życia, ja kawy pić nie musiałem, bo dostałem z rana kilka telefonów służbowych i już samo ciśnienie się podniosło. Dzisiaj trochę na luzaku w bluzie, bo głównie cały dzień spędzę w samochodzie. Eee, co za tym idzie, gdzie jadę? Jadę w tym momencie drogą S osiem do Wrocławia. Umówiłem się we Wrapsterze, będziemy oklejać moje ZOE. Eee, Przyszła pora trochę poeksperymentować, mam za dużo aut w kolorze białym, chcę czegoś e, ciekawszego, e, więc e, umówiłem się z Mateuszem, że dzisiaj przyjadę do niego okleić auto, ale jeszcze wczoraj mnie próbował trollować, bo dzwonię do niego, pytać się, czy aby na pewno folia dotarła, tą, którą zamówiłem. On tak, tak, przyszła, tylko czemu na ostatnią chwilę, Waldek, zmieniłeś na kolor fuksja? Co musiałem spojrzeć jeszcze tam w telefon od tej fuksji, taki patrzę, fioletowo-różowy. Ja takiego czegoś nie zamawiałem. On mówi, nie, spoko, sprawdzam cię. E, też będziemy go trollować. Mówicie, że mało pokazuję ZOE w swoich mediach, bo przyznam szczerze, no krótko mam ten samochód, a też chciałem go w jakiś sposób poznać, żeby móc cokolwiek więcej e, o tym aucie powiedzieć. Mam przejechany w tym momencie tysiąc dwieście sześćdziesiąt kilometrów, więc dopiero gdzieś tam zaczynam tę swoją przygodę. O, jak ładnie e, słońce już nam się tutaj e, budzi. E, ale z tych pierwszych kilometrów, szczególnie z okresu zimowego, e, mam już parę wniosków i też odpowiem na parę waszych e, pytań. Dla mnie wszystko jest w porządku. Oczywiście traktuję to jako trzecie auto i takie też było założenie przy zakupie tego samochodu i w tej roli e, spisuje się e, bardzo dobrze. To też nie znaczy, że będę rezygnował z silników spalinowych. O nie, nic z tego. E, ale to jest takie auto dodatkowe, które swoją rolę wykonuje bardzo dobrze. Początkowo faktycznie musiałem się jakby nauczyć sposobu jazdy tym samochodem, używania tego trybu B-Mode, który e, pozwala nam odzyskiwać energię przy hamowaniu i to faktycznie zaczęło wydłużać gdzieś tam zasięg. Tak, mamy okres zimowy, więc wiele rzeczy zimą się kurczy, jak jest zimno i też tak bywa w przypadku zasięgu, ale o tym opowiem troszkę dalej, e, cytując wasze pytania. Kurczę, mróz nie odpuszcza. Mamy minus piętnaście w tym momencie, więc takie dosyć hardkorowe warunki pod kątem aut elektrycznych. Pierwsze pytanie, które najczęściej się pojawiało, jak to jest z ładowaniem tych samochodów? Ja już w pierwszym materiale swoim mówiłem, że mm, przed zakupem ZOE, że zainstalowałem sobie ładowarkę do aut elektrycznych i nie ukrywam, nie jest to mała ładowarka, bo jest to dwadzieścia dwa kilowatogodziny.
Co za tym idzie, to auto mogę naładować od zera do stu procent w dwie godziny piętnaście minut, a tak użytkowo od dwudziestu do osiemdziesięciu procent około półtorej godziny. Co za tym idzie, głównie z niej korzystam, a dodatkowo, że mam fotowoltaikę, no to można powiedzieć, że wprost, że prąd mam w tym momencie za darmo i jazda tym autem jest za darmo. Pojawiały się komentarze, no tak, tak, no ale fotowoltaikę trzeba było założyć, to też były koszty. Owszem, ale ona już się spłaciła, więc w moim przypadku jakby jest to jazda w tym momencie za darmo. I tutaj duży plus ZOE, że ma taką opcję zarówno z telefonu, jak i z menu komputera, że można ustawić, podstawiając auto pod ładowarkę, żeby po podpięciu kabla nie od razu się ładowało, a ładowało się gdzieś tam z opóźnieniem, że na przykład następnego dnia od godziny dziesiątej rano, jak już na przykład fajnie będzie gdzieś tam słoneczko świeciło, gdzie ta fotowoltaika trochę nam wtedy tego prądu wyrobi. Jak jest z ładowaniem na mieście? No na mieście to już są trochę takie szachy, trzeba pokombinować. Mamy część ładowarek darmowych, mamy część ładowarek płatnych, e, aplikacje są do tego wszechobecne i nie ukrywam, wydawało mi się, jak nie miałem auta elektrycznego, że tych ładowarek jest mniej, a wbrew pozorom jest ich dosyć sporo, chociaż lepiej jakby było oczywiście jeszcze więcej. Jakie są koszty? No tutaj bateria w ZOE jest o pojemności pięćdziesiąt dwa kilowatów. E, naładowanie jednego kilowata na ładowarkach miejskich, no nie licząc tych bezpłatnych, to jest od złoty czternaście do dwa trzydzieści dziewięć, a to już jest dosyć drogo. E, tego też nie należy tutaj pomijać, ale to dwa trzydzieści dziewięć to już jest taka, z tego co znalazłem, górna stawka, ale w przypadku już ultra szybkiego ładowania. W przypadku ZOE na ładowarce miejskiej, takiej pięćdziesiąt kilowatów, bo ma tutaj opcję szybszego ładowania, auto tak od dwudziestu do osiemdziesięciu procent jestem w stanie naładować w trzydzieści kilka minut mniej więcej. Ale jak ładowarek będzie więcej, mam nadzieję, tym będzie lepiej i może konkurencyjność też trochę między wtedy firmami się zwiększy. I ogień na tłoki! E, raczej chciałoby się rzec zwoje na silnik. No właśnie, e, jak to jest z zasięgiem tego samochodu, bo tutaj te pytania najczęściej się pojawiają, no bo to jest takie słowo klucz w przypadku aut elektrycznych. E, producent deklaruje zasięg do trzystu dziewięćdziesięciu pięciu kilometrów, w zależności od temperatury, od doboru opon, szerokości, e, jakie się zastosowało do swojego auta. I wydaje mi się, że w warunkach letnich przy takiej ostrożnej jeździe jest to jak najbardziej gdzieś tam do, e, do zrobienia, e, bez problemu.
Ja staram się tym autem jeździć normalnie, nie będę jeździł jak jakaś ciamajda gdzieś tam z tyłu, e, jako ostatni, jeżdżę normalnie. Oczywiście on ma ogranicznik sto czterdzieści, więc też jakoś tutaj mocno nie poszalejemy, ale tak jak na drodze ekspresowej tutaj sto dwadzieścia kilometrów jadę. Owszem, to nie są idealne warunki dla auta elektrycznego, szczególnie gdy mamy teraz w tym momencie minus dwanaście stopni, można powiedzieć, że wręcz dosyć hardkorowe, bo to auto najlepiej czuje się w mieście. Tam, gdzie przyspieszamy, hamujemy, odzyskujemy tę energię, e, gdzie jeździmy z prędkościami tak do siedemdziesięciu, dziewięćdziesięciu maksymalnie, ten zasięg wtedy będzie naprawdę mega, mega duży. Na drogach ekspresowych czy autostradach, no wiadomo, że on się gdzieś tam będzie e, nam skracał, ale jakby nie mam dzisiaj tutaj żadnego problemu z tym, bo obok Wrapstera jest akurat ładowarka, więc jeszcze auto zdążę sobie w międzyczasie trochę podładować. Możliwe, że pokuszę się o to, żeby właśnie latem sprawdzić, jak kiedyś robiłem taki maksymalny eco-driving samochodem spalinowym, czy nie zrobię tego na przykładzie tego elektryka, czy te trzysta dziewięćdziesiąt pięć jest do przebicia, jeżeli chodzi o jazdę. W warunkach zimowych, takich powiedzmy w okolicach zero stopni, zasięg jest tak na poziomie, przy normalnej jeździe, mówię, nie przy jakiejś tam eko, e, około dwustu siedemdziesięciu kilometrów, jakby jeździć pewnie bardziej eko, około trzystu dziesięciu, trzystu dwudziestu kilometrów. No i wiadomo, im cieplej, tym ten zasięg będzie się gdzieś tam nam e, zwiększał. No dobrze, jeszcze jedno pytanie, na które to Wy zwróciliście uwagę. To samo pytanie dostałem w odstępie kilku dni na Instagramie w prywatnej wiadomości, jak i na YouTubie. Jak to jest w przypadku aut elektrycznych, czy one zużywają energię na postoju przy takiej bezczynności? Przyznam szczerze, nie sprawdzałem tego wcześniej, ale gdy przyszły pierwsze mrozy, ZOE było pozostawione pod firmą, czyli na zewnątrz, przez siedem dni. W tym czasie no, były te największe mrozy, więc można powiedzieć, że dosyć hardkorowy test. Stan początkowy baterii to był dziewięćdziesiąt osiem procent, stan po siedmiu dniach to był dziewięćdziesiąt cztery procent, czyli mieliśmy cztery procent spadku, ale tutaj na usprawiedliwienie jeden procent bym dodał z tego względu, że idąc do auta chciałem, żeby było ciepło, więc wiecie, aplikacja w telefonie, włączenie Webasto. No tutaj nie ma do końca Webasto, tutaj jest pompa ciepła, ale plus jest jej taki, że w przeciągu jednej minuty w aucie już jest po prostu ciepło, a pompa ciepła też trochę energii w tym wszystkim bierze, więc powiedzmy, że około trzech procent przy takich hardkorowych mrozach latem wydaje mi się, że to będzie jakaś tam minimalna wartość, no plus to, że co jakiś czas sprawdzałem w telefonie, gdzie tam auto stoi, co tam się z nim dzieje, jaki jest zasięg, wszystko i tak dalej, więc też przez telefon łączyłem się z aplikacją w samochodzie.
No, majster już jest. Cześć, witam cię serdecznie.
Siemanko, cześć.
No właśnie, zostałem przed chwilą uprzedzony e, odnośnie wyboru folii, to może nie, ale odnośnie wyboru mojego koloru białego do oklejania, że biały nie jest zbyt idealnym kolorem do oklejania.
Nie, jest, jest idealny dla tego, który kupuje to auto, ponieważ biały kolor wiadomo, że zazwyczaj jest podstawowym yy, i teoretycznie też bym tak wybierał, nie?
Aha.
Że no podstawowy, bo w sumie i tak będę oklejał, to po co?
Mhm.
Ale biały jest najgorszym kolorem dla, do oklejania dla nas, ponieważ jest kolorem jasnym.
Mhm.
No i wszystkie szczeliny trzeba okleić tak, żeby nie świecił ten biały kolor, no niestety. <laughs> Ale damy radę.
Czyli będzie trochę więcej roboty po prostu, tak? Ile sobie dajemy? Trzy dni? Cztery?
No tak, środa do szesnastej powinno być gotowe.
Dobra.
Czwartek rano odbiór, tak po kawce.
Dobra, rewelacja.
<laughs>
Zatem chodźmy do środka, pokażemy Wam, jaki będzie kolor na Zoe. To jest w sumie ostatnia chwila, jak widzimy to auto w tymże kolorze. No dobrze, my już wewnątrz troszeczkę pora się e, zagrzać. Tutaj jest moja folia.
Tak, to jest twoja folia.
Pierwszy raz ją w tym momencie teraz zobaczę. Zatem pokażmy.
To, to co, unboxing mały.
Tak, unboxing.
Gotowy?
Tak.
Are you ready? <laughs> Proszę bardzo. To jest kolor, który wybrałeś.
Tłumacz, co to jest.
To jest folia trzy M, seria, proszę ja was, dwadzieścia osiemdziesiąt, czyli już ta nowa. Kolor Satin Perfect Blue. Zobaczcie, jak się mieni, no, zwłaszcza tutaj, o, na krawędzi.
Mhm.
I tak na wszystkich przetłoczeniach, zwłaszcza gdzieś jak jest zderzak, błotnik, no będzie się to, y, ta folia mieniła i no, będzie wyglądała naprawdę bardzo fajnie.
Jak mówią, że facet zna tylko trzy kolory, e, to powiem Wam, że chyba coś w tym musi być, bo jak spojrzałem na tą paletę trzy M i zacząłem szukać pierwotnie koloru, bo najpierw chciałem, mówię, a zielony, bo to kolor nadziei, kolor takiej ekologii, nie?
Ekologii, tak jest.
Mówię, ten zielony.
<laughs>
No ale spojrzałem na te zielone, tu są trzy, tu dwa, jeszcze, jeszcze, tak, no to też taki mydelniczkowaty trochę.
Tu są dwa. Jak, a taki na przykład? <laughs>
No to powiem Wam tak, głowa zaczęła pękać, bo ilość tych kolorów jest tak duża, że nie, nie wiedziałem, co do końca wybrać. Chciałem...
Bo wiesz co, najgorzej wybiera się dla siebie.
Mhm.
Tak jak ja z moim projektem, tak jak Michał ty też ze swoim projektem, najgorzej dla siebie się wybiera.
To chyba... Mhm, mhm. No i właśnie to jest takie. Z jednej strony chciałem odmienić kolor auta, bo taki był cel, żeby ono było takie bardziej ciekawe wizualnie pod tym kątem, a z drugiej strony nie chciałem jakby przesadzić, nie chciałem robić jakiegoś nie wiadomo jakiego szału.
No, dlatego wybrał najbardziej cukierkowy niebieski, jaki tylko jest z całej palety trzy M, żeby się w ogóle nie wyróżniać w tłumie. I to jeszcze w wykończeniu satynowym, a nie w zwykłym, błyszczącym, więc no. <laughs> Brawo.
Dziękuję. Dziękuję, ale sam chyba przyznasz, że ten kolor... Robiłeś taki kolor w ogóle?
Wiesz co, trzy lata temu jedną realizację.
Mhm.
No to był jakiś Opel chyba, O P C.
Mhm.
No i wyszło naprawdę bardzo fajnie.
Zobaczyłem ten kolor, bo wiadomo, na komputerze jak się przegląda, to tak no, nie do końca ten kolor jest jakby oddany idealnie jak trzeba, więc znalazłem materiały na YouTube, zobaczyłem, jak to się fajnie w słoneczku mieni i mówię, tak,
No ale dopiero na żywo, przyznaj, że robi robotę.
że będzie. Nie, wygląda, wygląda fajnie. Ile tu jest metrów tego na to auto?
Yy, wiesz co, na te auto wydaje mi się, że jest około osiemnastu metrów bieżących.
Okej. Dobra, jak, jak trochę zostanie, to najwyżej sobie w łazience wytapetuję.
Że tyle jest potrzebne. Albo sobie okleisz ten yy, pilot, czy A bo już nie masz kluczyka, tylko masz, masz kartę.
<laughs> Tak, kartę.
Sobie kartę okleisz i telefon z tyłu.
Tak.
Będziesz miał komplecik.
Dobra, nie przeszkadzam, działajcie.
Ja zabieram folię i lecimy.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No nie no, jak patrzę na tą twoją B M kę, no to powiem ci szczerze, że to auto dopiero rzuca się w oczy.
Może jakiegoś pranka?
<laughs> Nie, ty już, ty już żeś mi pranka zrobił y, z fuksją, tak? Już od dzisiaj wiem dokładnie, co to jest fuksja, nawet coś podobnego tam jest, y, mniej więcej.
Tak jest.
Czyli co, w tej chwili Zoe, można powiedzieć, że po raz ostatni widzimy w tejże kolorystyce.
Tak jest.
Zostawiam ci to auto na kilka dni. E, no i odbiorę naklejeczki, te wszystkie niech zostaną.
I co, wracamy? Tak jest.
E,
Wszystko mamy, że tak powiem, dogadane, reszta w naszych rękach. Mam nadzieję, że z efektu będziesz zadowolony.
jakieś przebitki z tego wszystkiego będą, mam nadzieję, że wyjdzie fajnie.
Tak.
Ja jestem jakoś spokojny.
Do zobaczenia.
Siema. Cześć, siemka. No właśnie, nastał dzisiaj dzień odbioru. Znowu musiałem wstać o szóstej rano, żeby przyjechać do Wrapstera, ale dobra. Ma być podobno ciekawy finał, bo fajnie wyszło moje auto. Nie wolno mi się patrzeć do tyłu, bo ono właśnie gdzieś tam z tyłu w tym momencie z hali wyjeżdża. I za chwilę będzie wystawione na zewnątrz, przykryte jakąś płachtą. Nie ma co prawda słońca, więc pewnie nie uda się wszystkiego wydobyć z tego koloru, ale podobno wyszło całkiem fajnie. Zaraz zobaczymy. Dobra, idziemy zobaczyć. Sam nie patrzę.
Nie, już, już, jeszcze możesz patrzeć. Tak możesz patrzeć.
Dobra.
Podoba ci się? Ale go musimy trzymać, żeby nie, żeby nie zmieniał.
Aha. I to jest mój kolor, tak? To tyle, żeście <laughs> pracowali nad tym tyle dni?
Tak, więc jeżeli wam się podobało, to zostawcie suba na kanale, <laughs> dzwoneczek i widzimy się w następnym odcinku. A w następnym odcinku reakcja Waldka. Żartowałem, będzie za chwilkę.
Nic, przez trzy ostatnie dni, jak mi wysyłał jakiekolwiek gdzieś przebitki z oklejania auta, to zakładał takie filtry, że już nie wiedziałem, czy mam...
Znaczy chciałeś zielone, no to tak.
<laughs> Dobra, pokazuj.
Chciałeś zielone, moja be... Czy jeszcze idziemy na kawę?
Nie, pokazuj.
Na pewno?
No, jestem ciekaw. Pierwsze auto, które w ogóle oklejam w swoim życiu, więc...
Jesteś? Jest to ostateczna decyzja.
Tak.
<laughs> Dobra, Waldku, to co? Trzy, cztery.
Wow. Ekstra. Sztos. No to pierwszy efekt wow już mam i przyznam szczerze, szacun.
Czekaj, czekaj.
A tak, <laughs> serce bije, kawał dobrej e, roboty.
O, bije, bije.
Oczywiście muszę się na nowo przyzwyczaić, tak jakbym miał zupełnie nowy samochód teraz w tym momencie. Zupełnie inaczej wygląda i e, tutaj mamy folię trzy M A, kolor S trzy cztery siedem, Satin Blue Perfect, Perfect Satin Blue.
Trochę tak jest. Tak. Satin. Satin Perfect Blue.
O, dokładnie. Dobra, już się nauczyłem tego.
<laughs>
Eee, jak kiedyś nie byłem do końca do takich matów przekonany, to ta satyna, mm, przeglądając nawet różne nagrania na YouTube, takie pokazowe, gdzieś mnie przekonała. Eee, uważam, że...
Nie no, satyna robi robotę, ona się bardzo wyróżnia na tle innych samochodów. To już ustaliliśmy, że na parkingach jest tak szaro, te same srebrne auta, białe, czarne, szare w takich odcieniach, no ten będzie się bardzo wyróżniał.
Aha. Nie no, rewelacyjnie wyszło. Powiem Ci, przyglądam się mu tak z zewnątrz, Robi wrażenie. Powiedz mi, jak z ochroną teraz tej folii, z gwarancją, jak to wszystko wygląda?
No to jeżeli chodzi o...
To jest pierwsze moje auto, przepraszam, że przerywam. Pierwsze moje auto, które oklejałem.
No dobrze, no to w, tak, to w takim razie zapraszam cię na szkolenie.
<laughs> No.
<laughs> Nie, a tak pół żartem, pół serio, to tak. Pielęgnacja jest bardzo prosta. Myjnie ręczne najlepiej. Pielęgnować auto tak jak y, lakier.
Mhm.
Raz na tydzień myjesz auto, raz na dwa tygodnie, żeby nie zostawiać też takiego brudu, zwłaszcza latem. Jak so, pod drzewem stawiasz, na przykład są jakieś żywice, ptasie odchody, to nie zostawiać tego na folii, tylko y, regularnie to czyścić, myć, no i pielęgnować tak jak lakier.
Aha. No, no, no.
Można spokojnie na to kłaść sobie quick detailera po myciu, na, suchy, na suchą folię, no i dzięki temu też przedłużasz gwarancję sobie tej folii i ta folia będzie du- dużo dłużej ładnie wyglądała.
Dobra. Dobra. Myjnie na monety można? Czy to już jest inwazyjne?
Y, powiem tak, bez dotyki wszystkie, mm, spoko, natomiast trzeba pamiętać o tym, co na tych myjniach piszą, czyli odstęp dyszy od folii.
Aha. Wiem, żeby... No i właśnie, dobra.
Bo jeżeli pod rant folii gdzieś, pod krawędź folii z dwóch centymetrów psikniesz tą wodą, no to jest...
Mhm. Wiem, no nie no, to jest, wiesz, to lakier odchodzi nieraz z samochodu.
Tak jest.
To to wiemy. Powiedz mi, co było najtrudniejsze
Yy, najtrudniejsze, z tego co mi tutaj chłopaki yy, mówili, to po pierwsze białe auto.
przy robieniu tego auta? No.
Musieliśmy głębiej wjechać z folią, żebyś, żebyś nie miał prześwitów.
I jeszcze satyna, tak?
Yy, no i yy, druga sprawa, folia kierunkowa, czyli tak, żeby auto wyglądało jak lakierowane, a nie składane z siedmiu.
Mhm. To dziękuję.
No to całe bok musi być, cała folia musi być w jednym kierunku.
Czyli w jednym kierunku, tak jak z rolki się rozwija wszystko, tak?
Tak jest, jak jeżeli zrobimy w różnych kierunkach, no to ta folia będzie ciemna, jasna, ciemna i taka poszatkowana i będzie to wyglądało mega nieestetycznie. No i no zderzak przedni był troszkę utrudnieniem, bo niektóre, no niektóre te dekory były niedemontowalne, nie chcieliśmy tutaj jakby naruszać gwarancyjnych rzeczy, żeby to było tak jak przyjechało.
Co tu się działo? Aha.
No i było ciężko operować tą folią w tych miejscach, gdzie jest dosyć głęboko po prostu.
Okej. Dobra. Przejdźmy tak jeszcze z zewnątrz sobie, zobaczmy. Fajnie, bo on tutaj się rozświetla w tych miejscach.
Tak.
Tutaj, tutaj się ściemnia, ale idziesz dalej, krok dalej i się rozświetla.
No i rzecz, o którą jeszcze pytałeś, to są parktroniki.
Tak.
Parktroniki też są w kolorze i one w stu procentach będą działały. To nie jest tak, że wsiądziesz do auta i będziesz miał Wii U, Wii U, no i nagle.
Będzie pi.
Także one w stu procentach działają, yy, nic się z tym, nic się z tym nie dzieje, no i są w kolorze, więc wyglądają też estetycznie. No i jeszcze jedna rzecz, którą zrobiliśmy dla ciebie.
Aha.
Taka wisienka na torcie, zabezpieczone reflektory bezbarwną folią ochronną.
A jest, faktycznie.
Tak, yy, i dzięki temu nie będą ci się piaskowały reflektory. Ściągniesz tą folię, po pięciu latach będzie, będą idealne.
No co się... Co... Po prostu, no bo wiadomo, jak teraz wyglądają folie po prostu. Znaczy folie, jak wyglądają same reflektory, tak?
Tak.
W tym...
No są zrobione z poliwęglanu, który się mega piaskuje, no i tak naprawdę jedna, dwie trasy i masz już wszędzie odpryski.
Po wszystkim. Zbierając wszystko w całość, tak jakbym <laughs> po raz drugi w ciągu dwóch miesięcy odbierał nowe auto, bo muszę się na, muszę się na nowo do niego przyzwyczaić, do tego koloru.
No trochę tak jest.
Pierwsze auto, które w tym momencie oklejałem. E...
Jak wrażenia?
Jestem mega zaskoczony pozytywnie z tego względu, że mm, facet zna trzy ogólnie kolory, tak?
No tak, <laughs> to już ustaliliśmy.
No, <laughs> z prostej, z prostej definicji, z prostej definicji powiedzmy, że może znam, <laughs> tak, to już jest mój czwarty.
Teraz znasz już cztery. <laughs>
Dużo czasu zajęło mi wybranie koloru. Bardzo długo się zastanawiałem, bo no to jest taka świadomość, tak jak, nie wiem, kobieta farbuje włosy, że wie, że to jest na jakiś czas po prostu, no i chcesz zrobić to tak jak najlepiej.
No ale wiesz,
No chciałem, żeby to auto było w jakiś sposób wyraziste, ale też, żeby nie było krzykliwe, gdzieś tam przejaskrawione. Uważam, że ten środek został tutaj gdzieś tam zachowany w tym wszystkim.
no słuchaj, kilka tam zdań wymieniliśmy na Instagramie, kilka podpowiedzi, parę rzeczy.
Wiecie, jak wyglądały jego zdania? O, zobacz, zobacz, jak już wygląda twoja maska oklejona i wysyła mi to z jakimś filtrem zrobionym w ogóle jakiś y, turkusowo-fluorescencyjny kolor.
My ci mówię, że Hulk by do tego pasował. Jak ostatnio kleiliśmy Hulka, to teraz byś, ja bym wszystkie auta kleił. No genialnie wygląda taki zielony <laughs> kolor.
Może przyjdzie na to jeszcze czas, ale to jeszcze nie w tym momencie. Mati, dzięki naprawdę serdeczne.
Ja również, dziękuję bardzo.
Kawał, kawał niesamowitej roboty. Wejdźcie na kanał Wrapstera, link macie poniżej, ee, bo potrafią dać drugie życie autu, nawet nowemu.
Zapraszamy. <laughs>
<laughs> Więc pozdrawiamy właśnie Was serdecznie.
Ładnie skwitowałeś.
Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tych nowych barwach. A ja co? Szybka kawa i do domu, bo jeszcze baterii jest czterdzieści trzy procent, to jeszcze powinienem bez problemu dojechać. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, hej!
Pozdrawiamy.